W kuchni trwają przygotowania do królewskiej kolacji niedzielnej. Oczywiście wówczas ta kolacja jest na statku, jak jest Adam, bo inny kucharz nie podoła temu. Stoły są zastawione. No ja mu tutaj troszeczkę pomagam obierać jajeczka, żeby się wyrobił, bo zrobi nam sałatkę zimową. Jaja już obrałem. Teraz galaretka jest już zrobiona. O, miodzio. No i oczywiście Adam zrobił tutaj pyszne ciastka do popołudniowej niedzielnej kawy. Popatrzcie sami, jak to pięknie wygląda, a jakie są apetyczne. Teraz będziemy się zabierali z Adamem do ziemniaczków i wszystko, co potrzebne jest do sałatki. Czas nagli, więc do roboty. No i tak po jajkach przyszła kolej na obieranie ziemniaków. Trochę te obieranie ziemniaków gorzej mi idzie, bo mam takie duże, duże dłonie i trochę to niewygodnie. Zresztą ja nie mam wprawy, ja jestem z spraw remontowych, spawalniczych, a nie gastronomii, no ale chciałbym pomóc Adamowi w dzisiejszej niedzielnej kolacji. Skoro tak dobrze nas karmi, dba o nas, robi to od serca, no to czasami my coś chcemy od siebie dać, kiedy mamy wolne w niedzielę i pomóc temu chłopakowi w tej ciężkiej pracy na kuchni. Czym Adam nas tutaj ugościł podczas dzisiejszego niedzielnego obiadu. Piękne takie opiekane w sezamie zrobił. No pychota. Kiedyś to pokażemy, jak to się robi. Do tego bardzo smaczny sos czosnkowy. No tutaj druga partia makaronu. Oczywiście zawsze Adam robi makaron własnej roboty do rosołu niedzielnego. Tutaj drugą partię sobie suszy na następną niedzielę. No i jak już wcześniej wspominałem, dzisiaj będziemy mieli do kawy, popołudniowej niedzielnej kawy, te smaczne jakże ciasteczka. Już kiedyś Adam je robił.
Także ja już smak tych ciastek do kawy znam. Może kiedyś pokażemy, jak to robimy, to też będziecie mogli poznać. No nic, ja tylko tyle chciałem pokazać. Teraz biorę się dalej do pomagania Adasiowi w przygotowaniu tej kolacji. Oczywiście jesteśmy na pełnym morzu. Tutaj o, tam dalej wieże wiertnicze mijamy. Ostatnie szybkie cięcie Adama. Jak mu to sprawnie idzie. Oczywiście chlebek świeżutki. Tam jeszcze czekają w kolejności galaretki na wyłożenie. A tutaj nie mieści mi się w obiektywie, co tutaj przygotował nam na kolację. Może tak powoli przejadę. Może trochę opowiem. Tam z przodu mamy śledzika smacznego. No to jest tutaj sałatka warzywna, do której jajeczka obierałem. Ziemniaczki pomagałem kroić. Mamy jajeczka, pastę. No, oczywiście tutaj mamy śledzia w takiej zalewie octowej. No i tak wygląda wszystko przygotowane w kuchni do wyniesienia na stoły. Wszystko apetyczne. No oczywiście wiadomo, Adam to przyszykował dla nas. A on to robi od serca, lubi tą pracę. Dlatego wszystko, co wyjdzie spod jego ręki, to jest bardzo, bardzo smaczne.